Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale i na kolejnym odcinku ze Zdrapek Lotto. Dziś mamy premierę jakoś inaczej <clears throat> nowej zdrapki od Lotto za dziesięć złotych. E, wyjątkowo jakoś we wtorek, bo w piątek już nowa premiera e, zdrapki za dwadzieścia złotych, więc też mogę już Was zaprosić na nią. A wracając do tej zdrapki, to będzie nowa zdrapeczka różowe, różowe diamentowe siedem. Znowu mamy tę tą zdrapeczkę z siódemkami. Mam taką fajną, świecącą zdrapeczkę e, za dziesięć złotych. No i przeczytajmy sobie, co my tutaj mamy. Zdrap całe pole gry, znajdź symbol czarnego siedem, pod wartością wygraj przypisaną kwotę do niego i czerwonej przypisaną pomnóż razy dwa. To w, po w sumie podobne, tylko inny szata graficzna, powiedzmy, tej zdrapeczki. I na dzisiaj przygotowałem dwie takie zdrapeczki. Akurat dzisiaj mam o numerze jedenaście i dwanaście. Ok, jeszcze stopnie wygranych mamy dziewięć stopni wygranych. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, sto pięćdziesiąt, pięćset, pięć tysięcy i to poszukiwane od dłuższego czasu jakaś większa wygrana, te pięćset tysięcy, pół miliona, pół miliona złotych. Ok, nie przedłużając, zabieramy się za drapanie. Zabieramy się za drapanie. Zobaczymy, co dzisiaj tutaj wydrapiemy. I mamy dziewiąteczkę, dwójeczkę, dziewiąteczkę, to no nie w tej zdrapce, dwójeczkę, trójeczkę, ósemeczkę, dziewiąteczkę, ósemeczka, piąteczka, czwóreczka, trójeczka, dwójeczka. Nie pokazałem wam tutaj ósemeczka, szósteczka, no, szósteczka, czwóreczka, trójeczka, czwóreczka, piąteczka i piąteczka. No niestety w tej zdrapce mamy przegraną. Przegraną mamy w tej zdrapce na premierę. No i została nam dzisiaj ostatnia zdrapeczka. Ostatnia na dzisiaj zdrapeczka. Lecimy o numerze dwanaście. O, tutaj mamy trójeczka, dziewiąteczka, szósteczka, szósteczka, dwójeczka, piąteczka, ósemeczka, ósemeczka. No tej siódemki nie możemy znaleźć. Trójeczka, dwójeczka, czwórteczka, piąteczka. O, mamy wygraną, mamy wygraną, czyli razy jeden, siódemeczka, Czwóreczka, czyli dyszkę mamy na pewno, dziewiąteczka, trójeczka, czwóreczka i piąteczka, czyli dyszkę na pewno mamy. Ale przekonajmy się, co mamy takiego. I uwaga, uwaga, mamy tak z, no i tak jak myślę, mamy dyszkę zwrotu. Czyli połowę inwestycji nam się zwróciło, więc premiera zaliczona. Więc dziękuję wszystkim za uwagę. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, subika, to będzie mi bardzo miło z tego powodu. Ja Wam życzę miłego popołudnia, wysokich wygranych, wysokich wygranych w tej premierze i nie tylko. I zapraszam Was jutro na kolejny odcinek z, z Lotto. I jeszcze raz Wam życzę miłego dnia i do usłyszenia. Cześć!